Witamy Państwa w kolejnym odcinku wirtualnego dyskusyjnego klubu filmowego Sztorm. Monika Dziedzic
I Andrzej Kisiel.
Dziś zapraszamy na film o miłości do kina. Film Giuseppe Tornatore, Kino Paradiso.
Film powstał ponad trzydzieści lat temu, a do dzisiaj uchodzi za jeden z najpiękniejszych filmów właśnie o kinie. Fabuła jest prosta. Przenosimy się do Włoch, początek lat pięćdziesiątych, małe kino na prowincji. Jest tam kinooperator w podobnych, w podobnym pomieszczeniu jak tutaj i mały chłopiec, który zakochuje się w kinie, przychodzi do tego kina codziennie. Obserwujemy, jak rozwija się ta przyjaźń między dwoma mężczyznami, małym i dużym, i obserwujemy, jak zmienia się świat, świat poprzez kino, poprzez wyświetlane filmy. Fabuła jest prosta, ale tak naprawdę dużo się tam dzieje.
Tak, przede wszystkim widzimy kino faktycznie stare i magiczne, bo z taśmy filmowej, nie z elektroniki jak w tej chwili, tylko pokazana jest <laughs> piękna historia, kawał historii kina. Pomysł na scenariusz zrodził się w latach siedemdziesiątych, kiedy Tornatore pracował jako kinooperator filmowy. Jesienią tego samego roku zamykano jedne z najstarszych kin w jego miejscowości i młody Tornatore dzięki swojej pracy miał okazję na uprzątnięcie kina i zabranie ze sobą wszystkiego, co będzie chciał. I wtedy właśnie w jego głowie zrodził się pomysł, aby na tej podstawie zrobić film i przez następne dziesięć lat spisywał pomysły, rozmawiał ze starymi kinooperatorami o ich wspomnieniach i początkach kina, a w osiemdziesiątym siódmym roku za namową jednego z sycylijskich producentów filmowych mógł ten film zrealizować.
To niesamowita historia. Przy okazji zdradziłaś patent na, na to, jak zrobić dobry film, który dostanie później Oscara w kategorii najlepszy film obcojęzyczny.
W tej, w tym filmie jest przede wszystkim dużo prawdy i myślę, że właśnie siłą tego filmu jest ta tęsknota, nostalgia za prawdziwym kinem, za tym, co stare i za tym, co nas tak naprawdę ukształtowało.
No do tego jest jeszcze mistrzowska muzyka Ennio Morricone i całość jest tak złożona, że nie mamy wrażenia, że oglądamy kicz. Oglądamy film wzruszający, który zostawia w nas bardzo wiele przemyśleń, wiele emocji i no najważniejsze, chętnie do niego wracamy, chociaż ma już ponad trzydzieści lat.
Tak, jeżeli ktoś z Państwa jeszcze nie widział Kino Paradiso Giuseppe Tornatorego, to bardzo zachęcamy do nadrobienia zaległości.
O każdej porze roku, w każdych warunkach warto obejrzeć ten film.
Zapraszamy.